Da? 81. O. I mamy tu skrzynię automatyczną. I ten samochód jest już po naprawie. Dzisiaj tak trochę zupełnie od tyłu. I pracuje. Naprawialiśmy ten samochodzik jakiś rok temu. Tak, miał wymieniany przedni pas. Błotniczki. Tak, on miał tutaj tendencję do korodowania w tym miejscu. I powiedzmy, wyszło to później w praniu. Wymienialiśmy tutaj jeszcze kawałeczek. Tutaj bodajże to było to miejsce. Ta blaszka jest nowa. O, gdzieś tutaj przy tym wlewie było też naprawiane. Tutaj jest zapas. Mniej więcej wszystko wróciło na swoje miejsce. Klapa stara, oryginalna. Mhm. Miał tu kilka takich właśnie wżerów. Głównie właśnie od tego plastiku to szło, ponieważ to były zrobione dziury. Mam nadzieję, że to jest dobrze zawoskowane. Tutaj te elementy były wstawiane, no jak to bywa zwykle właśnie na takiej dużej powierzchni. Trzeba było uważać, żeby nie powciągało, więc było spawane lutospawarką. Punkt za punktem, punkt za punktem i co ważne, ani jednego miejsca właśnie, żadnej dziurki.
18 czy 19 zł.
Wszystko zostało zabezpieczone masą bitumiczną.
Było ściągane, zakładane z powrotem. Te uszczelki są nowe też, bo akurat te są dostępne.
Aha.
Ta i na przednią szybę i na tylną ten tak zwany klin jest dostępny, więc to kupiłem nowe. Do tych listew bocznych były tylko spinki nowe. Listwy całe były pozostawione oryginalne.
Okej, a co robiłeś w silniczku?
Tylko i wyłącznie eksploatacja, rozrząd, oleje, filtry. Tak, jakaś tam kopułka, palec, takie typowe. Plus kompletne zawieszenie z hamulcami, co było tam i tak śmiesznym kosztem, bo tutaj, jak dobrze kojarzę, to chyba około 2000 zł na najlepszych możliwie częściach, czyli jakieś tam ATF, EBI i tego typu rzeczy.
Mhm. Aha.
Tarcze, klocki nowe przód, z tyłu bębny, okładziny, cylinderki, wszystko zostało też wymienione.
Zderzaki, wszystko jest oryginalne.
Tutaj chłopaki z DW Auto właśnie lakierowali to po mnie. Starałem się, żeby nie mieli jakoś mega dużo pracy.